Hejka wszystkim, ja nazywam się Tina i to jest kolejny odcinek na moim kanale i powracamy do serii Moje wszystkie konie Schleich oraz Collecta. Długo nie było tej serii, wiem o tym, ale są wyjaśnienia odnośnie właśnie tego, co się działo, więc wolę teraz tego nie powtarzać. I tak, dzisiaj jest takie te, że będą kucyki i moje konie zimnokrwiste ze Schleicha. Więc tak, może zacznijmy już, nie chcę zbytnio przedłużać. No więc to jest kucyk islandzki z roku 2015. No to jest maść kasztanowato-srokata i ma na imię Szafir. No więc to jest źrebie islandzkie, jest maści chyba izabelowato, nie, tfu, bułano-srokatej, ale nie jestem pewna, może mogę się mylić. I tak, to jest źrebie islandzkie z roku 2011 i ma na imię Mila. Tu jest wałach szetlandzki, chyba szetlandzki. Jest to maść ciemnogniado-srokata srebrna. Ma na imię Asgard. Tutaj jest kasto od The Maze Runner. Jest to ogier islandzki. Była to kiedyś klacz islandzka. Jest o maści karej i no, cóż to więcej mówić. To jest Aaron. Ogier islandzki maści ciemnogniado-srokatej. Ma na imię Miro i on jest z roku 2011. Ogier kuca Phil, maść siwa i on ma na imię Kenoi. To jest ogier Dartmoor, maść kasztanowata i on ma na imię Typhoon, jest z roku 2012. Źrebie szetlandzkie z roku nie wiem jakiego. To jest Kampi i jest maści gniadej. Źrebie Falabella, jest on w maści ciemnogniado-srokatej, chyba srebrnej, bo ma jasną grzywę. I to jest Leo. No więc to jest ogier Tinker z roku 2016 i on ma na imię Thanos.
Ogier Tinker z roku 2007 ma na imię Magnus i jest maści karosrokatej. Klacz Tinker z roku 2000, nie wiem którego, nie sprawdziłam. Ona ma na imię Nati, jest maści kasztanowato-srokatej. Klacz Tinker z roku 2003 ma na imię Luna i jest maści karosrokatej. Ogier Tinker z roku 2007, maść ciemnogniado-srokata, ma na imię Scott. Źrebię chyba Clydesdale z roku 2015 ma na imię Sara i jest maści gniadej, no właśnie takiej. Ogier chyba, tfu, nie ogier, wałach chyba Shire. On jest z roku, zaraz powiem, 2009 i on ma na imię Shiren. Jest maści gniadej. Źrebię chyba Shire z roku 2012. Ma na imię ona Saga, jest maści gniadej. Klacz Shire z roku 2012, jest ona w maści siwej, ma na imię Monika. To jest ogier Shire z roku 2012, jest maści karej, tak mi się wydaje, i ma na imię Zelantajer. Ogier Shire, custom mojego wykonania to jest jeden z moich pierwszych customów w ogóle, jakie robiłam w całym swoim życiu. I on jest z roku 2012, ma na imię Lotos i jest z maści karosrokatej. W teorii to już jest wszystko, aczkolwiek chcę wam jeszcze pokazać moje dwa najnowsze konie ze Schleich. No więc to jest klacz Quarter Horse ze Schleicha, jest maści kasztanowatej, ma na imię Iskra. I tu jest klacz Haflinger, jeszcze powiem może rok. Rok 2016 i ona ma na imię Pandora, a Iskra ma rocznik 2017. No więc mam nadzieję, że ten odcinek się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Wpadajcie na mojego TikToka oraz Instagrama mojego psa i oczekujcie w niedalekiej przyszłości kolejnego odcinka z właśnie moich wszystkich koni Schleich oraz Collecta. I też planuję odnowić, znaczy wznowić serię z faktami o mnie. Na ten moment mam już pewnie wszystko nagrane, kiedy ja to wstawiam i będę to po prostu wstawiać jakby W różnych dniach określonych jakiś tam i no cóż, ja się z wami żegnam i cześć!